O, on chce z tobą porozmawiać, niech pójdzie.
Cześć Kamilo.
Witam Cię serdecznie.
Powiedz mi, skąd ty się w ogóle tutaj wzięłaś? Kto ty jesteś, co ty jesteś?
Ja wyłączyłem Messengera.
Zaprezentuj tutaj, bo widzę tyle Daciek tutaj przyjechało. Co to w ogóle jest, powiedz mi szczerze?
Codziennie lepszy ten.
Razem z mężem zorganizowaliśmy taki zlot dusterów.
Tylko trochę tam przycinało mi wtedy na relacji, że tak pozacina, nie? Ale to, to nic, a ja za tobą wycofuję jakieś.
Należymy do ogólnopolskiego grupę GoDuster Lubuskie.
A ja za tobą.
Zaprosiliśmy z Warszawy, z Gdańska, z Krakowa, nawet z Kaszub i po prostu cały weekend się bawimy.
A ja za tobą samochodem. To tak chyba trzymaj,
A powiedz mi, a ty skąd jesteś?
A my ze Słupic.
Czyli województwo lubuskie.
Tak, oczywiście, dlatego promujemy nasze województwo przez całe trzy dni.
E, a powiedz mi, na ile przyjechaliście tutaj aut dzisiaj do nas?
Dzisiaj jesteśmy na szesnaście aut, ponad trzydzieści osób. Wszyscy byli zaciekawieni naszą niespodzianką, bo tak nie do końca im ją zdradziliśmy. Byliśmy w Łagowie i byliśmy dzisiaj troszkę w, na, w, re, w rejonie umocnionym. Jeździmy tutaj po okolicznych miejscowościach, pokazujemy piękne lasy, jeziora, ale tak, tak, taką wisienką na torcie była właśnie ta wyprawa tutaj na offroad.
Jasne. A Kamilo, a powiedz mi, skąd w ogóle e, taka pasja u was jest, tego offroadu, e, tych wyjazdów? Dlaczego akurat Dacia, a nie jakiś patrol, tak jak wszyscy kupują? Dlaczego tak Dacia akurat?
To przecież wszyscy wiedzą, że Dacia jest najlepsza.
<laughs>
Nie rozumiem tego pytania.
A dobra, a Kamilo, a druga sprawa, a dlaczego akurat, w jaki sposób znaleźliście nas, tutaj miłośników offroad? Jak to się stało, że akurat mnie namierzyłaś, nasz tor namierzyłaś, jak to wyszło w ogóle? Ja...
To na pewno nie był przypadek, bo poszukiwałam czegoś ciekawego. Tworzyliśmy razem z mężem taki plan tego całego weekendu. Chcieliśmy coś fajnego pokazać, pokazać się z jak najlepszej strony, bo jest naprawdę co oglądać w naszym województwie lubuskim i szukaliśmy atrakcji takiej właśnie wisienki. Znalazłam w internecie waszą pasję. Bardzo mi się spodobała, adrenalina od razu mi się podniosła, ciśnienie również, więc stwierdziliśmy, że tak, to jest to.
<laughs>
A że jesteś otwartym człowiekiem, zaprosiłeś nas, to skorzystaliśmy z bardzo wielką ochotą i dziękujemy za to i jesteśmy tu po prostu dla zabawy, dla pasji.
E, Kamilo, a powiedz mi, a podobało się u was tutaj? Czy podobało wam się tutaj u nas? Czy przyjedziecie do nas?
No co mam ci powiedzieć, no było zajebanie, co by nie powiedzieć jeszcze bardziej dosadnie. Świetnie, mamy małe szkody, gdzieś tam popaliliśmy to co nieco, gdzieś
No mikrofon miał trochę jego lepiej zbierało.
Sprzęgła?
tam, gdzieś tam wiertarki musiały iść trochę w ruch, ale oczywiście właśnie wkrętarki, ale i tak super, przyjedziemy na pewno.
Było czuć. <laughs> Słuchajcie, odwrócę teraz kamerę w drugą sobie stronę.
Dobra, trudno.
Kochani, przetrę troszeczkę tylko kamerkę, żeby było lepiej widać. O, jest lepiej. E, kochani, witam was serdecznie, Marcin Choroszyński, e, fan, że tak powiem, miłośników offroad Gorzów, e, Kamila, która też lubi, że tak powiem, jeździć w offroadzie. E, dziewczyna jeździ Dacią Duster cztery razy cztery, czy tam cztery W D, chyba coś takiego jest, nie?
No dobrze, ale jeździsz, słuchaj, jak za zdrowie.
Nie, nie, my mamy
Wywiad.
Nie?
zwykłą osiówkę.
O, zwykła Eka, zwykła Eka.
Jeszcze, jeszcze.
Ale słuchajcie, szacun dla tej dziewczyny, zadzwoniła faktycznie do mnie, napisała, ja ją zaprosiłem.
E, pytała mi się dziewczyna, czy coś trzeba zapłacić. Zgadza się, była taka sytuacja, nie?
Była, była, była.
Powiedziałem, słuchajcie, to nie chodzi już o to, to chodzi o to po prostu, żebyśmy się spotkali, integracja wspólna, także słuchajcie, no przyjechało tutaj szesnaście Dusterów, bawiliśmy się naprawdę wspólnie, fajnie. E, wcześniej e, tutaj z tymi ludźmi porozmawialiśmy, porozmawialiśmy sobie na temat nawet i Czarnobyla, co nieco tam powiedziałem, także mam nadzieję, że może tutaj z Kamilą kiedyś zorganizujemy jakiś fajny wspólny wyjazd do Czarnobyla, także Kamila, co mam ci powiedzieć?
Wyłączyłem powiadomienie.
Wielkie dzięki, wielkie dzięki za to, że, że przyjechała do nas, także teraz przerzucam kamerkę w drugą stronę, pokażę wam te wszystkie dusterki.
No ten sam styl gadania, co ten z K G B T.
Ja
Pozdrawiam was serdecznie razem z Kamilą.
No, no, ale tak mówię.
Pozdrawiam.
Pozdrawiamy, hejo. Idziemy sobie dalej, sobie popatrzymy.
Tak, wiem.
Tylko ja nie wiem, gdzie jest mój mąż.
Zatrzymam, no zatrzymam.
Zginął. Słuchaj, szesnaście dusterów. Gdzieś na pewno zginął.
A jest z przodu.
Ale fajnie.
Ale
on zadawał tyle pytań, że ja
A to się
to ja go zatrzymam.
no i nie mam w głowie, żeby powiedzieć, że ją założyłeś, że prowadzisz, że mamy
No,
Pozdrawiamy was serdecznie.
fanpage'a i tak dalej, ale
fajnie, że nie było, e, wiesz, że się żeśmy pogubili, co nie?
nie, było tak na szybko, znaczy szybko trzeba było myśleć, bo on tak szybko zadawał te pytania.
No. Tak. No, no fajnie, fajnie wyszło. No.
Także idę na drugą stronę. Zatrzymam, zatrzymam Grzesia. Porozmawiam sobie z Grześkiem na temat spotkania. Czy mu się podobało, czy mu się nie podobało. Co on mi powie?
Myślałam, że jeszcze ciebie coś pociągnie za język.
Naprawdę wspaniali ludzie. Zaraz zatrzymamy tutaj Grzesia.
Nie, nie, będziemy jechać. I oni mają przejechać, wiesz?
Nie zatrzymam.
Do nagrania.
Trzymamy.
I tak jeden.
Ale muszę na chwilę Grzesia tu zatrzymać. Trzy słowa musimy powiedzieć. Także zrobimy troszeczkę mały taki zator tutaj.
Nie, nie teraz.
Musimy teraz.
Nie! Krzysiek jedzie gdzieś w środku.
Mi się to tak podobało.
Pierwszy jedzie.
Pierwszy jedzie.
Utarł mu nosa, bo tam Krzychu był.
No nas.
Muszę na chwilę Grzesia tu zatrzymać.
To jak on, wiesz, u siebie idzie, to on tam...
Na, na, na starcie możesz go tam dopaść. Także jedzie Grzesio. Zatrzymamy Grzesia.
No nie wiem.
Zatrzymamy Grzesia. Podchodzimy do Grzesia. Witam cię, gdzie, gdzie, Witam cię, Grzesiu, Marcin z tej strony.
Cześć, witam. Cześć.
Słuchaj, powiedz mi, co ty tutaj robisz, skąd się wziąłeś w ogóle? Coś troszeczkę tak opowiedz o sobie.
Krótko mówiąc, jesteśmy grupą GoDuster. E, akurat oddział lubuski. Organizujemy na ten weekend zlot e, niedaleko tutaj Witnicy. Wpadliśmy tutaj do Marcina. Dzięki Ci jeszcze raz, Marcin.
<laughs> Szacun dla was wszystkich.
E, poganialiśmy, potopiliśmy się, są wrażenia, jest adrenalina. Lecimy teraz do Witnicy na ognisko. Coś zakropimy, powspominamy.
Słuchaj, było warto do nas przyjechać, Grzesiu?
Zawsze, zawsze.
Przyjedziecie do nas jeszcze?
Przyjedziemy, jak tylko z- będzie możliwość i w jak największym gronie zawsze, zawsze wpadniemy.
Słuchaj, Grzesiu, zawsze nasza brama jest dla was otwarta, także jak będę widział jakąś tam daćkę, naprawdę zapraszam was, przyjaciele.
Super. Będziemy machać z daleka.
Machajcie z daleka, słuchajcie, trąbcie na nas i w ogóle.
<laughs> Okej.
Także słuchaj, szacunek, piąteczka, jeszcze raz piąteczka, także lećcie sobie, przyjaciele, dalej, odpoczywajcie, bawcie się, jeszcze was wszystkich nagram, trzymajcie się, hejo.
Super. Dzięki jeszcze raz. Do zobaczenia.
To jest właśnie, kochani, grupa Daciek.
No, tu brakowało grupa Go Duster.
Trzymajcie się, pozdrawiam, kochani, trzymajcie się, pozdrawiam, kochani. Trzymaj się, przyjacielu, do następnego. Do następnego. Tak jak widzicie, fajna grupa ludzi, pozdrawiam ich serdecznie. Trzymaj się, przyjacielu, piąteczkę ci przybijam, hejo! <laughs> Spotkamy się na Ukrainie. Trzymajcie się, piąteczka jeszcze raz. Siemaneczko i do następnego, i do następnego. Trzymajcie się, kochani, pozdrawiam. O, było czuć spalone sprzęgła. Było czuć spalone sprzęgła. Hamulce potopione. Także odwiedziła nas właśnie grupa dusterków. Bardzo sympatyczni ludzie. Także Kamila, będziesz to na pewno oglądała tą relację. Dziękuję ci serdecznie za to, że nas odwiedziłaś ze swoją grupą. Mam nadzieję, że spotkamy się jeszcze nie raz.
Możesz z grupą, przyjechałam z grupą.
Także kochani, przerzucę kamerkę.
Na bogato wyszło.
Także kochani, wszystkiego dobrego wam życzę w ten piękny wieczorną, wieczorną sobotę. Co złego to nie my. Wszystkiego dobrego. Do usłyszenia. Jeżeli ktoś chce jeszcze do nas dojechać, zapraszamy. Piąteczka, hejo.